Jesteśmy w Górach Alpejskich.
Górską, krętą trasą, pokonując mnóstwo tuneli z Czech przez Alpy, trafiliśmy do zamku Burg Petersburg w Austrii. Widok z zamkowego wzgórza zapierał dech w piersiach. To było piękne miejsce na zasłużony wypoczynek w podróży i na pyszną kawę. Następnie udaliśmy się do Udine. Miasto to leży w północno-wschodnich Włoszech. Jest znane ze swojej historii i zabytków. W centrum znajduje się piękny plac Piazza Liberta, otoczony historycznymi, renesansowymi i gotyckimi zabytkami, w tym imponującą loggią. Warto zobaczyć zamek Castello di Udine z XIII wieku, który przeszedł w ręce Habsburgów w XVI wieku. Oferuje nam wspaniałe widoki na miasto i region. Dziś pełni on funkcję muzeum. Nie zapomnijmy wstąpić do katedry Świętej Marii z jej bogatym barokowym wnętrzem. Udine to miejsce, gdzie historia łączy się z nowoczesnością, oferując zabytki i dynamiczne życie kulturalne. My trafiliśmy na piękny koncert w Lodzi. W Udine zachwyciły nas wąskie kamienne uliczki z małymi kafejkami. Ten nastrój kojarzył nam się z Szybenikiem z Chorwacji. Popularnym miejscem wypoczynku dla rodzin i dzieci jest park miejski, Park Cividale. W Udine bezpłatny parking to Piazza Polonia, jednak jest on oddalony od starówki. W Udine mieliśmy drugi nocleg na trasie z Polski do Florencji.